Wiesz co? Ja na te pytania nie odpowiem. Stachu Jons, witam. Takich mi pytań więcej nie zadawaj. Oj, oj.
Kim jest Stachu Jons?
Stachu Jons jest aktorem. Wszyscy mnie w Hajnówce znają i na całym świecie.
Ile masz lat obecnie?
Za rok będą cztery doby.
Czy plaster sera to kromka mleka?
No chyba mi się wydaje, że po mojemu to chyba nie.
Gdzie ukryłeś Excalibur?
Nie ukryłem go.
Jak często przeklinasz?
Często, jak mnie ktoś
Wkurwi.
to przeklina.
Czy to prawda, że to czarnoksiężnik wypuścił koronawirusa i kiedy zostanie za to ukarany?
Nie wirusa, tylko świrusa. To jest wszystko propaganda. To jest wszystko nieprawda. Żeby ludzi otumanić.
Czy Polska wyjdzie z Unii Europejskiej?
A? Zastanowię się.
<laughs> Czy chleb z chlebem to już kanapka?
Chleb z chlebem to nie jest kanapka. Chleb to musi być i kiełbasa.
No i piwko może być.
O, otóż to właśnie. Może być i piwko, seteczka. Chleb z chlebem to tylko konie jedzą.
Gdzie byłeś trzy godziny temu?
O trzy godziny temu to byłem u kolegi kumpla. Wczoraj byłem na grillu. Dzisiaj po, poszłem pieszo po rower i przyjechałem tutaj i nagrywamy ten film. O.
A dlaczego zatopiłeś Atlantydę?
Nie wiem. W tym temacie to ja się nie wypowiem.
Może czarnoksiężnik zatopił?
Może i czarnoksiężnik.
Trzeba będzie go rozjebać, nie?
O, oczywiście. Rozpierdolić go.
W przysz- czy w przyszłym wcieleniu zostaniesz gwiazdą disco polo?
O, już byłem, występowałem.
Gdzie?
W disco polo.
Tak?
Śpiewałem piosenki.
Gdzie można to zobaczyć i obejrzeć?
Można. Na internecie. Wszystko jest.
<laughs> Czy film się robi?
Film się nie robi. Film się nagrywa, a nie robi, no.
A? A?
No widzisz pan, no.
Okej, okej.
No.
To nie wiedziałem.
O, to jak to pan nie, panie reżyser i pan nie wiedział?
Jak ja reżyser? To pan jest reżyserem.
Ja? Ja jestem aktorem.
A pan mnie nagrywa.
No w tej chwili tak, ale fi fi film był reży reżyserowany przez pana.
No. Przeze mnie, tak, oczywiście.
Czy premiera filmu w swoim czasie to dobry termin?
Bardzo dobry, po mojemu.
<laughs> Po mojemu też. Czy sam robiłeś sceny akcji, czy miałeś kaskadera?
Miałem, sam nie robiłem, miałem kaskadera. Ja tylko wykonywałem jego polecenia.
No dobra, to, to chyba wszystkie pytania. Czy coś pominąłem? Chyba nie.
Dziękuję, do widzenia, do zobaczenia.
Dziękujemy za wywiad.
Odpierdolcie się ode mnie, Stachu Jons, żegnam was. Jak będziecie mieli chęć, to przyjedź, przyjeżdżajcie, ja cały czas jestem do waszej dyspozycji. Piweczko siedmioprocentowe, bo tam byle gówno to nie piję. Do zobaczenia, pa, pa, pa. Spotkamy się w swoim czasie. O, cześć. <laughs> Kurwa.